Dojeżdżam do Galerii Obornickiej, gdzie znajduje się Jump Arena. Jadę sprawdzić, o co chodzi z fenomenem Jump Areny.
No to zaczynamy naszą przygodę z biznesem od kuchni. Jump Arena. Raj dla dzieci, małych dzieci i dużych dzieci. Jest w tej marce coś inspirującego. Pierwsza arena spłonęła. Natomiast oni zasuwają z drugą, za chwilę otwarcie trzeciej, a w planach kolejne.
Jump around, jump around, jump around, jump around, jump up, jump up and get down.
Pokaz akrobatyczny Waltera specjalnie na Biznes od Kuchni. Walter, skąd się tu znalazłeś i skąd taki wysoki poziom w twoich skokach?
Ja wziąłem się stąd, skakałem na trampolinie przez e, piętnaście lat prawie. No i zanim spłonęła pierwsza Jump Arena, tam pracowali moi znajomi. E, później sam potrzebowałem pracy, w związku z czym zaprosili mnie tutaj do współpracy i tak oto jestem. No i piętnaście lat skoków na trampolinie robi swoje. E, mnóstwo razy reprezentowałem kraj na, na, na światowych arenach, w związku z czym stąd całe to doświadczenie i
Przyszedłem za kolegami, z którymi wspólnie trenuję w klubie A Z S A W F Poznań. Oni tu już wcześniej dołączyli, a ja postanowiłem, że fajnie by było też tu się znaleźć, bo praca związana ze sportem, który aktualnie trenuję. No i stwierdziłem, że fajnie można spróbować wysłać C V, może się uda i udało się i tu się znalazłem.
E, jeśli chodzi o ludzi, tutaj szaleni, ambitni, zwariowani, e, napędzamy się do przodu, cały czas kreujemy jakieś nowe tutaj, e, nazwijmy to, wydarzenia. Także wszyscy są bardzo zaabsorbowani tutaj tym miejscem i chcą jak najbardziej, żeby to się rozwijało do przodu.
Ze mną Sandra, odpowiedzialna za <laughs> marketing Jump Areny.
Hej.
No właśnie, to już fajne zdanie powiedziałaś.
Mhm.
Wprowadzacie nowy narodowy sport.
Tak, prowadzę skakanie, dokładnie.
Skakanie.
No,
Powiedz coś więcej o skakaniu.
e, jak widać, wszyscy skaczą. Praktycznie w każdym domu polskim, w każdym ogródku jest już trampolina. E, jeździmy bardzo dużo po Polsce, widzimy bardzo dużo miast i wszędzie mijamy trampoliny. Dlatego myślę, że już powoli się to staje sportem narodowym. E, tym bardziej w Poznaniu, gdzie mamy już, zaraz będziemy mieli dwie jump areny e, i nasi klienci, nasi goście będą mogli korzystać jeszcze więcej czasu, jeszcze z fajniejszych atrakcji. E, jeszcze więcej tego skakania będzie u nas w mieście.
Jump Arena. Od kiedy jesteście na rynku i <laughs> jak ten rynek chcecie podbić? Bo nie, <laughs> nie ukrywając, zaczynacie go podbijać.
E, tak, jesteśmy na rynku od dwa tysiące piętnastego roku, od grudnia, dokładnie dwudziestego szóstego grudnia, czyli bardzo, bardzo pamiętna data. E, od tego czasu otworzyliśmy jeden obiekt, otworzyliśmy drugi obiekt, zaraz trzeci e, na samym terenie Poznania. A tak naprawdę nasze plany to ekspansja, żeby jeszcze się bardziej rozprzestrzenić, żeby kolor zielony był wszędzie widoczny, tak jak jest tutaj na arenie.
W moich skarpetach, tak.
I w skarpetach, i tak, i w poduchach, i wszędzie dookoła widać kolor zielony.
Jasne. Aczkolwiek muszę zapytać o skarpety, bo <laughs> dzisiaj wbijamy, myślałem, że będzie zielono, a skarpet jest dużo w różnych kolorach.
Aha. Tak, tak. Postanowiliśmy wprowadzić limitowaną, limitowane edycje skarpet w różnych kolorach. Widać niebieskie, widać pomarańczowe. O, to jeszcze widzę szare. Szare to już jest relikt przeszłości, ale, ale miło na to patrzeć, bo są to fajne wspomnienia i myślę, że też dla klientów będzie to taki Taki suwenir od nas, nie tylko skarpety, które wykorzystuje na arenie, ale też coś, co będzie mógł kolekcjonować. I, i mam nadzieję, że wprowadzimy nową modę na noszenie skarpet z A B S-em po domu.
No właśnie, a mówiłaś o tych skarpetkach.
Tak.
<laughs> Jak już ktoś schodzi, <laughs> dostał od was skarpetki.
Tak.
Co z nimi robi dalej?
E, bierzemy je do domu i pierzemy. Nie zostawiamy ich, zupełnie nie zgadzam się na to. Skarpetki są dobrej jakości, także polecam prać i za każdym razem mieć je przy sobie.
Twój osobisty apel do ludzi.
Tak, apeluję. <laughs>
W tej chwili e, są e, trzy obiekty. Mówię tak, bo <laughs> jeden się palił.
Tak. Trzy w pamięci, dwa, dwa docelowo, tak, tak.
Dwa, tak.
Drugi już zaczął, e, zaczął powstawać, już się wyłania z gruzów, e, zarys tego, co tam będzie. E, będą to dwa różne obiekty i Piątkowo, i Rataje m, będą inne, będą się różniły od siebie sprzętem, który tam będzie, e, i jakby docelową, e, docelowym klientem, którego chcielibyśmy zaprosić do obiektu.
Jasne. Powiedz mi coś więcej o tym pożarze, no bo jakby <laughs> troszeczkę teraz, teraz się śmiejemy, tak?
Aha.
Ale e, wtedy troszeczkę była to taka wiadomość smutna, którą e, dostał każdy i chyba w Poznaniu też każdy żył tym pożarem.
E, tak, e, bardzo niespodziewana sytuacja. Chyba tak naprawdę nikt z nas nie spodziewał się, że e, bardzo krótko po otwarciu, bo niecałe półtora miesiąca, wydarzy się jak na razie dla nas największa tragedia biznesowa, jaką przeżyliśmy. E, wsparcie, jakie otrzymaliśmy od wszystkich ludzi dookoła, to jest nieporównywalne w ogóle z niczym. Nie spodziewaliśmy się tego, że ludzie aż tak nas pokochali, aż tak pokochali miejsce, które stworzyliśmy pracą własnych rąk. To było dla nas wielkim zaskoczeniem, ale i wielkim kopem do tego, żeby to wszystko powstało na nowo. Dlatego teraz siedzimy tutaj, yy, dlatego znowu jesteśmy z zielonym kolorem na terenie Poznania, na mapie Poznania znowu jest zielono. I to tylko dzięki tym ludziom, którzy, którzy nas wsparli, którzy stworzyli profil na Facebooku tak dla odbudowy Jump Areny, co było dla nas totalnym zaskoczeniem, totalnym. I to, jaką zdobył popularność, i to, ile ludzi nas wspierało, ile do nas płynęło dobrych słów. Jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim, bo to był motor do działania.
Obserwowałem i, i faktycznie e, no, wiara czekała e, na, na, na otwarcie ponowne. No i widać e, po tym, co mamy w tle, <laughs> że, że tych ludzi jest e, naprawdę dużo. Zresztą ja też już tu skakałem, więc frajda jest niesamowita.
Jak się podobało? Jest, tak?
Jest frajda niesamowita.
No.
W ogóle jestem w szoku, że, że, że to tak wciąga, bo
Bardzo wciąga. Zdecydowanie klienci potrafią do nas przychodzić codziennie. Mamy stałych swoich klientów, którzy jak tylko wchodzą, jest cześć, cześć. Jak się bawicie, zapraszamy. Jak ostatnio było, co nowego się nauczyliście. I o to chodzi, żeby tu wracać, żeby pokazywać, że to nie jest tylko zabawa jednorazowa, że jest to sport, który zaczyna wciągać coraz większą rzeszę młodych ludzi, którzy skaczą od małego i zaczynają później iść gdzieś z tym dalej w sporty wyczynowe.
Wiemy od Sandry, że Michał, właściciel Jump Areny, założył biznes z myślą o swoim dziecku, żeby mógł więcej czasu spędzać ze swoim synem. A ciebie co zainspirowało do założenia swojego biznesu? Być może właśnie go zakładasz lub chcesz założyć. W każdym razie powodzenia i do zobaczenia w następnym odcinku.